Cześć, z tej strony Xeosek, a dzisiaj przedstawię wam trzy najbardziej przerażające rzeczy uchwycone na kamerach. Sorry nagrania. Pierwsze co, to widzimy osobę, która wychodzi y, na podwórko i w, w oddali widać jakąś postać. Mi się wydaje, że to jest raczej Rake, ale co sądzicie o tym w komentarzu? Napiszcie. Jak coś, to Rake to jest taka y, creepypasta.
Będzie.
Drugie co, to widzimy y, odjeżdżającego y, od kamery rowerzystę, który nawet nie ma pojęcia, że w oddali zaraz się ukaże y, wysoka istota. Mm, To jest Slenderman, bo nawet to widać. Możecie właśnie zobaczyć teraz. Y, Właśnie wychodzi teraz z drzew i rowerzysta przejeżdża, wracając i go nawet nie zauważa. Moim zdaniem, nie wiem, czy to jest fake, ale chyba raczej tak. Dajcie znać w komentarzu. Trzecie. Pewna tiktokerka nie zauważyła, nagrywając TikToka, że w lewym dolnym rogu pojawił się właśnie duch. A tutaj macie filmik w zwolnionym tempie. I to by było na tyle. Do zobaczenia.